Chciałbym przedstawić test i możliwości zwiększenia zasięgu w nowym wykrywaczu Parkside z Lidla, który ostatnio pojawił się znowu w promocji. Wykrywacz jest tutaj dodatkowo, ma wbudowaną miedziany drut, który możemy przesuwać po skali, który, jak zademonstruję, może pomóc zwiększyć zasięg takiego wykrywacza. Włączanie wykrywacza jest proste. Po mniej więcej 2 sekundach kalibruje się i jest gotowy do użycia. Na początku przedstawię, jak wygląda zasięg w tym normalnym, jak każdy kupi, w zastosowaniu tego wykrywacza. Tu jest moneta 1 grosz, stara moneta, czyli jeszcze ta mosiężna, nie ze stalowym rdzeniem. Jak wygląda mniej więcej zasięg, czyli około 3,5 cm prostopadle. Możemy tutaj zaznaczyć mniej więcej te 3,5 cm, tą kreskę dla wartości jednego grosza. Teraz użyję bardzo dużej monety, stare 100 zł z PRL-u. Ma średnicę Mniej więcej prawie 3 cm, chyba to jest 2,8 cm. No i tu w przypadku takiej dużej monety, jak będzie wyglądał, czyli około 5,5 cm dla tej bardzo dużej monety. Teraz możemy zmienić położenie tego drucika. Ustawiamy go mniej więcej w takiej pozycji, żeby nie sygnalizował. I to jest jego w tym momencie największa czułość. Jak jest już ta moneta duża, 100 stare złotych, no to możemy sprawdzić, jak w tym momencie widzimy, że zasięg około 1,5 centymetra się zwiększył. I teraz to samo możemy powtórzyć na monecie jednogroszowej. Zobaczymy, czy też zasięg się zwiększy. Jak widzimy, mniej więcej około centymetra zasięg w stosunku, tu było poprzedni dla monety jednogroszowej, czyli tu było 100 zł ze zwiększonym zasięgiem, tu było 1 grosz z tym zwiększonym zasięgiem. Widać wyraźnie, że różnica jest bardzo duża. Teraz chciałbym zademonstrować, pokazać bardzo stary już, bo ma chyba ponad 10 lat, model pinpointera firmy Detecnicks, który ma także zamontowany przeze mnie system zwiększania czułości.
Ruchoma blaszka, która też oczywiście przy określonej czułości będzie powodowała zwiększenie zasięgu. Sprawdzę czułość tego Detecnicsa w takich samych warunkach, jak sprawdzaliśmy przed chwilą Parkside'a. Zacznę od monety jednogroszowej. Czy ten stary model wykazuje większą czułość od Parkside'a? No widzimy, że jednak ma większą czułość. Mniej więcej to jest około 4 cm. Nie jest to dużo oczywiście, bo to jest raptem 5 mm, ale jednak jest to trochę więcej. Czyli tu jest 1 grosz Detecnicsa. I to samo sprawdzimy na monecie 100-złotowej z PRL, która jest monetą bardzo dużą, ma średnicę prawie 3 cm, bo to jest chyba 2,8 cm. To jest ta duża moneta 100 złotowa. Teraz muszę ją tutaj zamontować w ten sposób, żeby była stabilna. I jaki zasięg ma moneta 100-złotowa przy jeszcze nie zastosowaniu zwiększonej czułości? No to wychodzi, że to jest około 7, prawie 7 cm, czyli taki jak miał Parkside ze zwiększoną Detecnics. I teraz możemy znowu zmienić tutaj czułość. W tym modelu przesuwamy tą blaszkę. To jest zwykła stalowa blaszka. Poniżej wykrywania. Reaguje już na mój zegarek z takiej odległości, także Dlatego były te dźwięki przed chwilą. No i skoro mieliśmy tą monetę 100-złotową, zobaczymy, czy spowodowało to zwiększenie czułości. Czyli to jest 8,5 cm, 100 zł przy Detekniksie ze zwiększoną czułością. I wrócimy do monety jednogroszowej. Zobaczymy, czy, przypominam, to jest moneta jednogroszowa, czy ten Deteknix i z jakiej odległości będzie wskazywał zwiększoną czułość. Czy jest prawie identyczna. Tutaj mamy odległość, przy jakiej reagowało Parkside. Tu jest 1 grosz Deteknixa z plusem. Czyli widzimy, że Deteknix ma trochę większe możliwości czułości, ale Parkside ma także całkiem niezłe osiągi. To teraz może jeszcze raz przypomnienie możliwości pinpointera Parkside'a, którego można w promocji obecnie zakupić w Lidlu, z systemem, który poprawia jego czułość, zamontowana podobnie jak przed chwilą widocznym Detekniksie miedziany drucik, który można przesuwać, który w odpowiednim położeniu, mniej więcej tutaj, da nam maksymalny zasięg czułości. Włączamy pinpointer. Po około mniej więcej 2 sekundach on się kalibruje. Blaszka jest w tym położeniu, który nie zwiększa czułości. I moneta pierwsza jednogroszowa. Tu właśnie mamy zaznaczoną tą monetę jednogroszową, którą wykrywa pinpointer Parkside'a przy normalnym położeniu.
Teraz montuję monetę 100-złotową z PRL-u i sprawdzamy zasięg tak dużej monety. I tu jest położenie tej 100 złotówki bez zastosowania zwiększenia czułości. A teraz przesuniemy w takie miejsce, żeby jeszcze nie sygnalizował, a jednocześnie powoduje to już zwiększenie czułości tego pinpointera. I ta sama moneta 100 złotowa. Widzimy, że zasięg jest większy, mniej więcej tutaj. Tu mieliśmy ten zasięg poprzedni, około 6-7 mm zwiększa się czułość. Teraz to samo z monetą jednogroszową. Zasięg jest nieco większy. Jeszcze raz sprawdzanie przy tym zwiększonym zasięgu. I tu widzimy właśnie wtedy, kiedy mamy włączony ten system, mniej więcej czułość zwiększa się około 1 cm. Także i w przypadku monety 100-złotowej, i w przypadku monety jednogroszowej. Tu jeszcze tylko tak dla przypomnienia, ta moneta 100-złotowa przy tym najwyższym możliwym położeniu tego drucika miedzianego Zwiększy nam zasięg. Ten znaczek plus to właśnie znaczy, że tutaj mamy zasięg przy zwiększonej czułości. Czyli tu jest moneta jednogroszowa. Dla przypomnienia, tu był zasięg Deteknixa przy zwiększonej czułości, czyli widzimy, że Deteknix ma mniej więcej około 1 cm lepsze wartości przy tej zwiększonej czułości. Ale i tak jak powiedziałem, Parkside też ma całkiem niezłe te możliwości. Czy jest możliwe wykrycie złotego łańcuszka? To jest próba 333 złota. To jest położenie, gdzie nie zwiększamy czułości. Jak widzimy, kółko da radę zobaczyć, pozostałą część nie sygnalizuje. Oczywiście krzyżyk już zasygnalizuje. I znowu, jeżeli teraz zwiększymy czułość, jeszcze jest troszeczkę za bardzo, a myślę, że teraz już będzie odpowiednia. No to znowu przy kółku spokojnie znajdzie nam, ale jak widzimy, to już reaguje, co prawda poprzez prawie bezpośredni dotyk złotego łańcuszka, ale jednak reaguje. Przy tamtym fabrycznym, można powiedzieć, położeniu nie wykazywał w ogóle tego łańcuszka. Tutaj, jak widzimy, już go zobaczy, co prawda tylko w tym momencie, kiedy go dotknie, ale go widzi. Teraz mamy łańcuszek próba 583, czyli troszeczkę większa, trochę inny splot. No i znowu sprawdzamy, czy w tym położeniu, można powiedzieć fabrycznym, czy nam zasygnalizuje.
Jak widzimy, nie sygnalizuje. Tu, gdzie mamy, można powiedzieć, nagromadzenie, to i owszem, przy kółkach także będzie sygnalizował. W pozostałej części, jak widzimy, dotykając pojedyncze, nie sygnalizuje. I znowu spróbujemy zwiększyć tą czułość przez takie ustawienie, żeby nam jeszcze sygnalizował. I teraz sprawdzimy. Widzimy, tu już nawet nie musimy dotykać. Tu poprzez dotyk już go wyczuwa. Tu nawet z pewnej odległości, gdy mamy nagromadzenie. Czyli w ten sposób, jak widzimy, możemy poprawić zasięg wykrywalności. Nie musi to być. Tu, jak pamiętamy, przy normalnej w ogóle nie wykrywał. Tu widzimy, że przy dotyku mniej więcej widzi. No i to mniej więcej na